Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kuchennych Eksperymentów. Po części dzisiaj będę eksperymentował i też Wy będziecie eksperymentować, bo to danie nie musi w stu procentach wyglądać tak, jak Wam pokażę. Składniki podstawowe, jakie zawsze będą dodawane, to to jest ryż i jaja. Bo o tym mówiłem, jest to ryż smażony z jajami. Ale jakie dodatki sobie dodacie, czy to będzie mięso, czy tylko warzywa, to już jest Wasz wybór. My zrobimy wersję wegetariańską. Wegetariańską wiadomo, jaja będą, ale możecie dodać mięso. Co mamy tutaj e, przygotowane? E, co jest istotne? Ryż ugotujcie wcześniej. To akurat jest trzysta gramów ryżu. Ugotowany dzień wcześniej. Jest chłodny. Nie, nie róbcie tego w taki sposób, że gotujecie ryż i od razu będziecie robić tam potrawę. Nie wyjdzie Wam, bo będzie jedna wielka breja, to się szybko rozgotuje i naprawdę będzie kiepsko wyglądać i będzie bardzo niesmaczne. Więc ugotujcie dzień wcześniej, sobie postoi w lodówce, nic się jemu nie stanie i następnego dnia rozpocznijcie przygotowywanie tego dania bezpośrednio przed obiadem. Jak widać, mamy szczypiorek, mamy paprykę, możecie zużyć jakąś starszą, która gdzieś tam leży. E, możecie użyć e, trochę cebuli. E, wcześniej przygotowałem już pieczarki, podsmażyłem, więc będziemy mieli również pieczarki e, usmażone, trochę groszku e, zielonego i potrzebujemy również sosu sojowego, żeby dodać tego, temu trochę aromatu. Oczywiście możemy dodać też soli e, sypanej i pieprzu do smaku, w zależności e, jak to lubimy. A ja pokroję na kawałki warzywa. Nie jestem kucharzem, nie będzie to wyglądać jakoś super wspaniale, ale ma dobrze smakować. Wcześniej e, rozgrzejcie proszę jakąś głęboką patelnię, może być to wok lub po prostu patelnia, która jest dość głęboka. E, lejemy olej, rozgrzewamy i co robimy? E, wrzucamy jaja. Jaja mamy trzy, nie wrzucamy ich całych. <laughs> Musimy je rozbić. <laughs> Możemy wrzucić je bezpośrednio, ale myślę, że lepiej rozbić je najpierw do jakiegoś osobnego pojemnika i sprawdzić, czy czasami nie jest to jajo jakieś trefne. W zależności od tego, gdzie kupujecie, to zwracajcie na to uwagę. Boom. Wygląda ślicznie. Mamy trzy jaja. To będzie danie dla trzech osób. Weźmiemy widelca i lekko to wymieszamy. Tak, żeby nie było latających żółtek. Niech to będzie lekko ubite. Te składniki, znaczy składniki białko z żółtkiem, żeby było lekko wymieszane. Ok. Jest wymieszane. Super. To jeszcze sobie zostawimy tutaj, bo musimy pokroić pozostałe elementy warzywne. Teraz pokroimy sobie cebulkę. Ojej. Mniejsze, większe kawałki, jak lubicie. To jest wasze danie, nie robicie tego na pokaz. Ma wam po prostu smakować. Ciach, ciach, ciach. Zresztą jak idziecie do jakiejś restauracji chińskiej, to czasami właśnie nabiera takie danie wyglądu, jak ma kształt nieregularny, a nie jest pociachane przez, jak przez robota. Więc róbcie to tak, jak e, uważacie, że potraficie. No i po prostu trzeba to pokroić na małe kawałki i będzie dobrze. Ciach, ciach, ciach. Jak będą jakieś niektóre większe, to też nie szkodzi. Mogą być duże, mogą być małe. Przy smażeniu lekko się pozmniejszają, tak czy siak. Dobra, mamy już te rzeczy. Weźmiemy szczypiorek. Szczypiorek też ciachniemy. No jak już zróbmy na jakieś drobniejsze kawałki, żeby było tego trochę więcej, żeby się wymieszało ładnie z tym naszym ryżem. Jak już mówiłem wcześniej, składniki te dodatkowe, które tutaj akurat teraz przygotowuję, możecie sobie wybrać wedle własnego gustu. Możecie dodać piersi z kurczaka i na przykład e, jakieś drobne kawałki zalać sosem sojowym, żeby zostały lekko zamarynowane, jeśli lubicie kurczaka. A jeśli chcecie zjeść tylko i wyłącznie danie wegetariańskie, bez mięsa, to możecie zrobić coś podobnego, tak jak ja tutaj e, robię. Tak jest, męczę tego szczypiora. Pewnie będą wspaniałe komentarze, jak ja to cudownie robię. <laughs> No cóż, mówiłem, kucharzem nie jestem. Zajmuję się tym amatorsko, ale najczęściej to jedzenie, które przyrządzam, jest smaczne. Dobra, mamy to przygotowane. Eee...
Weźmiemy jaja nasze, wrzucimy na rozgrzane i szybciutko musimy to wymieszać taką ala jajecznicę. W międzyczasie oczywiście trzeba to jakoś porozbijać na mniejsze kawałki, ale jak to się wysuszy, bo to jeszcze będzie przez pewien czas smażone. Zarówno samo jajo, jak i... Ok. Bierzemy teraz nasze warzywa surowe, wrzucamy je tutaj. Te warzywa celowo wrzuciłem w drugiej kolejności, nie na początku, bo nie chciałem tego jakoś specjalnie zasmażyć mocno, żeby było jednak to w miarę chrupkie, jak już będziemy to konsumować, a nie takie zużyte przez temperaturę. Dobra, nabiera wyglądu, trochę zmniejszę temperaturę podgrzewania, żeby nam się całkowicie to nie spaliło, bo to delikatnie ma się teraz nam przysmażać. Dobra, to się niech przysmaża. Odnośnie, tutaj widzieliście groszek. Ja akurat mam konserwowy, nie wrzucam go teraz. Jakbym go wrzucił, to by się prawdopodobnie no, rozwalił na małe kawałki i zrobiłaby się ciapka. Najlepiej użyć jest groszku surowego lub mrożonego. Wtedy będzie jeszcze lepsze to danie. Dobrze. Jak już widzicie, mamy tutaj tą bazę, którą do ryżu, z ryżem będziemy mieszać. Co robimy z ryżem? Nie robimy babki, że przerzucamy buch tutaj i już jest gotowe. Bierzemy ten ryż, go rozsypujemy tutaj na patelni, tak aby był w miarę rozdzielony. Jak wrzucimy taką breję, no to breja nam wyjdzie z tego dania, no a tego nie chcemy. Więc delikatnie możemy od razu sobie pomieszać.
Zaraz dodamy sosu sojowego. I oczywiście przyprawimy. Dobra, na razie. Ojej. Pamiętajcie, myjcie ręce, jak robicie te dania. Wiadomo, że wiele rzeczy się dotyka. Ryż, jak widzicie, już cały został wrzucony do naszego patelniołoka. Powiedzmy, że to jest głęboka patelnia. I teraz trzeba będzie go podsmażyć. Zrobię taką przestrzeń tutaj i lepiej zróbcie podobnie, bo użyjemy teraz, no to jest jedzenie dla moich psów, więc to nie będzie dodawane tutaj. <laughs> Bierzemy sos sojowy, lejemy po krawędzi. Nie lejemy bezpośrednio, tylko pod spód, tak żeby ściekł nam pod tą naszą, nasze danie i jego aromaty się uniosły e, przez ryż, przez warzywa. Dzięki temu większa część tego naszego dania nabierze tego specyficznego aromatu i, no, i też będzie bardziej, no, trochę słono. Trochę tej soli nie będziemy dodawać jako sól, sól, tylko po prostu wykorzystujemy sos sojowy, który już sam w sobie jest słony. Dobra. Teraz trzeba to jeszcze trochę podsmażyć, tak żeby się to nam usmażyło, bo ryż na razie jeszcze blado wygląda. No to posmażymy. Witajcie, witajcie. Smażymy to dalej. Już jest prawie gotowe. Co do czasu smażenia musicie sami próbować podczas tego procesu, kiedy Wam będzie to smakować. Jak widzieliście, na przyspieszeniu dodawałem jeszcze trochę oleju, bo w końcu to ma być smażony ryż, więc usmażmy go na, na oleju. Olej do tego się dodaje jak najbardziej. I sos sojowy. Sos sojowy dodaje tego aromatu, ale to oczywiście jest kwestia gustu. Dodajecie jego tyle, ile, potrzebujecie. E, więc próbujcie podczas robienia tego. Jeszcze dodam groszek na sam koniec, jak już mówiłem Wam wcześniej. Teraz delikatnie go tylko wymieszam. Lepiej by było, jakby to był groszek świeży. Ale jesteśmy w sytuacji takiej prepersowej, zbieramy resztki. W tym przypadku mieliśmy resztki papryki, mieliśmy resztki pieczarek, które usmażyliśmy. Oczywiście bazą dla nas było trzysta gramów ryżu, który był wcześniej ugotowany, jak i trzy jaja. Jajo na każde sto gramów. Możecie też go więcej użyć, jeśli macie na to ochotę. Nam tyle w zupełności wystarcza. Danie jest bardzo tanie. Patrząc na składniki, jakie tutaj zostały dodane, naprawdę niewiele one kosztują. Są to albo resztki, które zebraliście ze swoich lodówek e, lub z spiżarni, albo po prostu można je kupić. Wygląda to tak. Nakładamy na talerz. Ryż smażony. Możemy dodać jeszcze troszeczkę szczypiorku na wierzch. I danie jest gotowe. Jeszcze spróbuję. Żebyście mi nie zarzucili, że zaraz wyrzucam. <laughs> Nie, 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 my to wszystko spłaszujemy. To nie przez jeden dzień, tylko przez dwa. Bo teraz akurat jest taka sytuacja, jaka jest i trzeba balansować jedzeniem, które mamy w naszych spiżarkach. Więc smacznego Wam życzę. Możecie do tego dodatkowo, jak już musicie mieć mięso, zrobić sobie jakieś kawałki kurczaka lub wieprzowiny, usmażyć na patelni, doprawić czym tam się Wam żywnie podoba, jak lubicie. I to traktować jako dodatek. Tak jak my traktujemy pyry, makaron i inne rzeczy. W każdym razie to może być jako danie główne. To, co tutaj widzieliście, to wystarczy dla trzech osób na dwa dni. Albo jako dodatek do jakichś mięsnych rzeczy, które sobie sami zrobicie. No to tyle. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!